Dzień dobry, moi drodzy, witam was w kolejnym materiale z Wolcen Lords of Mayhem. E, słuchajcie, ostatni materiał bardzo wam się spodobał i przypadł wam do gustu, więc stwierdziłem, że teraz będę nagrywał każdy taki komunikat od twórców. No i nastała, mm, nastała ta chwila, moi drodzy. Przed nami wielki grudniowy update do Wolcen Lords of Mayhem, który zmienia Gates of Fates, Secondary Areas i Style, czyli, i styl, e, czyli bramę przeznaczenia, e, czyli to drzewko pasywne, te wszystkie koła, które obracamy, czyli między innymi skille. A drugie, sekundarne areny, czyli te drugorzędne areny, czyli to, co się dzieje później, jak przejdziemy grę, czyli dodatek do endgame'u oraz styl. E, no i tutaj na początku mm, co, co mamy? Notkę od twórców, że będzie sekundarne areny będą znowu aktywne, czyli te wszystkie areny, które były w alfie, teraz będziemy mogli sobie e, iść i robić opcjonalne zadania, czyli nie tylko wątek główny na mapie, ale też na przykład idąc sobie po mapie, nie, musi, nie jesteśmy tak zamknięci, nie, nie idziemy w jedno miejsce, ale mamy ochotę pójść tutaj, to idziemy tutaj, mamy ochotę tutaj, to idziemy tutaj i tam będą na nas czekały mm, dodatkowe questy, z, z, tutaj jak jeszcze twórcy piszą, zawierające sub-bosses ze specjalnymi modyfika- modyfikatorami, czyli będą tam również jakieś pomniejsze bossowie z różnymi modyfikatorami i będzie ich troszeczkę i będą oferowały różne, różne nagrody. Także zobaczymy. Tutaj jest od razu informacja o tym, że będą też na tych arenach nowe środowiska, o których wam mówiłem już w poprzednim materiale, czyli nowe środowiska, czyli totalnie nowe biomy do mapek. W tym momencie biomy, które teraz tak z pamięci powiem, to mamy biom Nekro, czyli te cmentarzysko, biom taki pustynny, gdzie mamy tych grasantów, biom lodowy, biom bagienny i jeszcze chyba jakiś taki biom, coś pomiędzy właśnie tym nekro, a takim zwyczajnym terenem. Więc mieliśmy chyba pięć biomów, teraz dojdą nowe. Cieszy mnie to bardzo. Pamiętajcie, że na każdym biomie mamy inne jednostki, inne, innych bossów, czym innym te jednostki też będą się charakteryzować, więc ciekawe, ciekawe. E, oczywiście też wygląd, prawda? Z ciekawości tutaj, jak zerknijmy sobie na tego screena, ja wam go nawet sobie pozwolę przybliżyć, to spójrzcie na to, że tu już tak będzie wyglądał ten nowy H U D. On, ja mówiłem wam, że twórcy mm, tego H U D-a poprawiają, więc tak teraz wygląda. Całkiem powiem wam, że przyjemniej. Mi poprzedni nie przeszkadzał, ale wiem, że wielu graczy skarżyło się na to, jak wygląda ten. No i tak to wygląda. No czyli standardowo mamy tutaj mm, liczbę dashy, yy, czyli stamina na dasze, tutaj jest ten doskok, yy, skille, yy, skille pasywne, tutaj przedmioty, teleport, yy, mikstury, zdrowie, energia. No dobra, jest spoko. Zobaczymy, jak tutaj dalej to pójdzie. Widzę, że jest do połowy. Ciekawe, jak będzie pasek Rage'u z Willpower teraz zrobiony. To mnie ciekawi, ale dobra, wróćmy do, wróćmy do naszego kontentu tutaj.
Co jeszcze mamy? Wolsfag Lords of Fashion. Więc moi drodzy, tutaj jak też twórcy jeszcze napisali, z tego co czytam, e, będzie ten nowy H U D został całkowicie przedaj, prze, prze, mm, przetworzony po to, aby zintegrował się z apokaliptyczną formą. I to będzie w środku. Czyli tutaj, jak widzicie to, moi drodzy, jeszcze wam pokażę. To znaczy, to jest odpowiedzialne za apokaliptyczną formę, jaką wybieramy. Więc jestem strasznie ciekaw tych apokaliptycznych form. Jeszcze nie mieliśmy okazji w nią pograć. Wydaje mi się, że nie było testów apokaliptycznej formy wcześniej, ponieważ nawet w zamkniętej alfie, kiedy grałem, to to było tylko wspomnie-, wspominane przez twórców, więc ciekawe, ciekawe. Naprawdę mnie to ciekawi. Zobaczymy, e, co dalej. Zobaczymy, co dalej. Okej, wróćmy tutaj. Wróćmy tutaj. Ja tylko muszę sobie innym przyciskiem zmniejszać, bo drugi przycisk odpowiadał za uruchomienie streama i właśnie przed chwilą uruchomiłem <laughs> przez pomyłkę streama. Kto na nim był, no to pozdrawiam. E, dobra. E, to co dalej? Czym chciałbym się... Mm, Okej, tutaj tylko, mm, że e, poziomy trudności zostały tam dostosowane. W porządku, moi drodzy, więc idziemy teraz mm, o to, co chodziło. Dodają nowy system mm, do przedmiotów, który daje nam a, na, przynajmniej sto różnych tam wariacji tego rotu i rarity. Prawda, że tym razem mamy, jak teraz mieliśmy różną rarity przedmiotów, teraz będziemy mieć do stu, przynajmniej sto różnych, więc ciekawie, bardzo mnie to ciekawi. Również system kosmetyczny będzie, będziemy w stanie zmieniać skiny, czyli to, co tłumaczyłem w poprzednim filmie, tutaj nic się nie zmienia, ale to już wyszło, więc to już jest. A, dobra, kolejną rzeczą to jest właśnie nasz Gates of Fates, na którym chciałbym się skupić, ponieważ opublikowali już, jakie to będą główne skille. Już nie tylko, że będą, ale już jakie. Więc pierwszy mamy Child of Fury i mm, nie będę czytał lore, moi drodzy, nie będę wam tłumaczył lore, będę tłumaczył tylko, co to robi. Kiedykolwiek trafimy przeciwnika, który płonie, twój, twój atak ma szansę na zabranie staka z przeciwnika i zadanie mu dodatkowych obrażeń od ognia, jak nie mam, nie, dodatkowych obrażeń. To to jest ciekawe, czyli jeżeli byśmy podpalili przeciwnika, to później moje, mo, nasze hity, jak już ten przeciwnik płonie, mają szansę, żeby zabrać burn stacks na przeciwniku i zadać mu dodatkowe obrażenia. Brzmi spoko, brzmi spoko, na przykład pod takiego. Widzę zastosowanie to nie tyle w magu, to na przykład yy, wyobraźcie sobie takiego łotrzyka pod daggery z ogniem. Duży attack speed i dużo tych statusów można a, a, za, za, a, zaczepić. Byłoby ciekawie. Dobra.
E, jeżeli e, teraz Arms Master. Jeżeli blokujesz, natychmiast zadajesz kontrę, zadając procent od twoich obrażeń weapon damage. Ciekawie, naprawdę ciekawie. Arms Master, czyli bardzo by tutaj mm, weapon damage, czyli broń z solidnym atakiem i tyle będziemy blokować. Okej. To, to jest spoko. Jakbyśmy robili build pod blok, teraz tak sobie myślę, czy to pod broń dwuręczną z tym perkiem, że można blokować nie mając tarczy, czy pod e, tarczę, to by było całkiem fajne. Tylko w zależności, czy to by miało sens, jaki to by był, byłby procent. No i tutaj oczywiście mówimy o atakach fizycznych, bo raczej nie da się skontrować ataków magicznych, chociaż tego nie wiem, tego nie wiem. To, to jest do przetestowania, na pewno to przetestuję i na pewno w którymś e, filmiku dam wam znać. Siege Breaker. Mm. Dobra. E, kiedy mamy, zdobywamy stack, aha, za każdym razem zdobywamy stack Fortress co dziesięć sekund. Każdy stack Fortress daje e, mi minus move speed, ale plus obrażeń. Ok, czyli jeżeli stoimy w miejscu, się nie ruszamy, zdobywamy stacki fortecy, takiego zamku. Nie, forteca jest chyba najlepszym tłumaczeniem. I za każdy stack otrzymujemy e, ujemny move speed, czyli szybkość poruszania się, ale zwiększają nam się obrażenia. Ok. I jak zaczniemy się ruszać, to tracimy staki w czasie, czyli nie od razu. Ok, to jest spoko, czyli jak już staniemy w miejscu, to jest idealne dla tanka. Jak stoimy w miejscu, to nam rosną obrażenia. Jak się ruszymy, to te obrażenia spadają, ale musimy się liczyć z tym, że move speed jest obniżony. No dobra, ja już widzę do tego fajne zastosowanie. E O S. Aha, to wam jeszcze powiem. Ja dopiero to czytam. Ja nawet nie tłumaczyłem sobie tego wcześniej, nie przygotowywałem się do materiału, więc lecę na żywca, więc wiecie, tutaj to są moje takie pierwsze myśli. Zobaczycie, jak zazwyczaj tworzę teoretyczne buildy na streamach, jak to wygląda. Za każdym razem, kiedy twoje życie jest, jest poniżej dwudziestu procent, modlisz się. Modlitwa inspiruje twoich sojuszników, dając im jakiś tam procent do odporności podczas iluś tam sekund. Pewnie to będzie zależało od modyfikatorów, prawda? Wszyscy przeciwnicy, którzy... Hmm, Wszyscy przeciwnicy, którzy są... Aha, wchodzą z powrotem do bitwy. No to jest ciekawe, ciekawe. Wszyscy przeciwnicy, którzy polegli, padli, schodzą z powrotem do bitwy. Czyli jeżeli my mamy dwadzieścia procent H P, czyli na przykład jesteśmy jakimś tankiem, prawda? Taki last man standing. Wszyscy padli, zostaliśmy tylko my. Wystarczy, że spadną nam obrażenia do dwudziestu procent, poniżej dwudziestu procent, wtedy nasz bohater robi modlitwę i wszyscy się podnoszą i dostają jeszcze bonusową odporność. To jest ciekawe, to jest bardzo fajne. Na... Tylko trzeba by wtedy się upewnić, że ta postać zawsze zostanie ostatnia na polu bitwy. To jest super, bo to dodaje dużo rzeczy do gry kooperacyjnej i mi się to bardzo podoba, ponieważ ja teraz nie ukrywam, że w Wolcen właśnie e, kooperacja mi się w Wolcenie podobała najbardziej, a teraz tych skilli pod kooperację będzie jeszcze więcej, z czego się bardzo cieszę. Dobra, Oracle of the Trinity.
E, ma, przy, główny przykład. Kiedy używam skilli od piorunów, mamy jakiś procent szansy, żeby walnąć Lightning Strike'iem. Jeżeli używamy skilli od ognia, mamy jakiś procent szansy, żeby rzucić Fire Meteorem, meteorem ognia. Kiedy używamy zaklęć od mm, mrozu, mamy jakiś procent szans, żeby strzelić Frost Lancą, Frost Lancą. To jest bardzo dobre dla takiego elementalisty. Wyobraźcie sobie, że walczymy elementalistą i na przykład strzelimy jakimś tam piorunem, wtedy się odpala przelicznik i liczy jakieś procenty i jeżeli akurat wpadnie, czyli rzut kością będzie dobry, to trafiamy Lightning Strike'iem. To jest bardzo ciekawe. Albo na przykład Fire Meteorem, jeżeli ogniem. To jest fajne, wzmacnia nas jeszcze build pod elementalistę i to mi się bardzo podoba. Plaguebringer. Przykład. Dzielisz się częścią swojej duszy ze swoimi minionami. Tracisz część swojego H P lub Force Shielda, a twoje miniony otrzymują mniej obrażeń. Moi drodzy, i właśnie to jest to główne, ponieważ mm, będzie odblokowują klasy przyzwańców i nekromantów, czyli będziemy wreszcie mogli wskrzeszać i swoje miniony i w tym momencie dostajemy świetnego skilla. Już sobie wyobrażam użycie tego skilla. Za każdym razem e, dzielimy się duszą ze swoimi minionami. Tracimy życie lub Force Shield, czyli ro robimy sobie wtedy takiego nekromantę, który na przykład będzie wskrzeszał szkielety lub zombie lub jakiegokolwiek innego przyzwańca pod tanka. Wyobraźcie sobie, dodajemy wszystko w Toughness i przedmioty z H P i Force Shieldem. I to jest po prostu... I w teorii brzmi to naprawdę super. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Ale podoba mi się to. Abyssal Herald. Dobra. Każdy stakujący się status, który dajemy, jest zadany także nam. Za każdym razem, kiedy osiągniemy dziesięć staków, yy, zostajemy oczyszczeni i uczyszczamy sobie wszystkie statusy. Ok, czyli każdy status, jaki nabijemy na przeciwnika, nabije się też na nas, ale za każdym razem, kiedy otrzymamy dziesięć staków, zostajemy z tego oczyszczeni, a przeciwnicy, jak rozumiem, nie. Ty i twoi przeciwnicy dostajecie bonus zależący od tego, na, jak, na jakim statusie zostałeś oczyszczony. Jeżeli na Stasis, to do, dostajecie Movement Speed, jeżeli na klątwie dostajecie Resistance, jeżeli na Weakness otrzymujecie ob, obra, obrażenia, e, zwiększone obrażenia, a jeżeli Burn, Shock, Bleed, Poison, dostajemy wtedy albo zdrowie, albo Force Shield. To jest, moi drodzy, świetne pod kooperację znowu. Czyli gramy sobie buildem, tak jak ja wam pokazywałem kilka takich buildów pod nabijanie statusów. I nabijamy na przykład na przeciwnika status, nie wiem, klątwę. Nabijamy na niego klątwę, klątwę, klątwę. Za każdym razem ta klątwa leci też na nas, bo to odbija, ale kiedy na przeciwniku nabijemy dziesięć klątw, my zostajemy oczyszczeni, a status klątwy razy ten mnożnik, który tu mamy, latuje na naszych przeciwników. Czyli jak używaliśmy klątwy, zostajemy oczyszczeni, a nasi so, y, y, sojusznikom klątwa zostaje, a nasi, znaczy przeciwnikom, u przeciwników klątwa zostaje, a nasi sojusznicy otrzymują dodatkowy resistance. I to jest świetne. Ja już sobie to wyobrażam, jak to by działało na boss huncie, bo na pojedynczego przeciwnika ciężko będzie dziesięć statusów nabić, ale na bossa już nie. Czyli nabijamy na bossa dziesięć statusów, wtedy z nas ten status znika, a boss jest osłabiony i sojusznicy otrzymują, i my też, i my i sojusznicy otrzymujemy bonus. To jest świetne. Powiem wam, że na boss hunty, jeżeli pokażą jakieś srogich bossów, których będzie ciężko pokonać, to to jest, powiem wam, must have, bo resistance, movement speed to zobaczymy, jeżeli będzie jakiś mobilny boss, to trzeba będzie unikać jego skilli, to tak, ale obrażenie i resistance świetne. A samo nawet inne to życie i force shield. Dobra, moi drodzy, kolejny skill to jest Time Weaver. Mm. Za każdym razem, kiedy zadamy przeciwnikowi stasis, obrażenia, które zainflektowaliśmy, odbija się w czasie. Okej, czyli zwiększamy po, po x sekundach x obrażeń jest e, rzuconych ponownie. Czyli wyobraźmy sobie, że atakujemy przeciwnika statusem stasis i obrażenia, które mu zadaliśmy, idzie w czasie, prawda? Zadają mu się w czasie. Po jakimś e, upływie czasu jakaś część tych obrażeń zadaje mu się ponownie. To jest bardzo fajne do wszystkich bitów, e, buildów pod dot, damage over time. To jest naprawdę świetne, czyli na przykład wszystkie buildy pod truciznę albo jakieś tam inne, to by było naprawdę spoko. Pod, no tutaj stasis mamy akurat, nie? Dobra, Dusk Glaive. Glaive. Za każdym razem, kiedy uży, użyjemy dodge'a, automatycznie atakujemy wszystkich w drodze i zostawiamy decoy w swojej pozycji. Czyli, moi drodzy, za każdym razem, kiedy dashujemy, używamy dodge'a, atakujemy wszystkich obok i zostawiamy kukłę swojej postaci i oni atakują tę kukłę. To jest super do ucieczki, to jest naprawdę fajne. Widzę tutaj na przykład takiego rogala, który walczy sztyletami, atakuje go grupa wrogów i on musi uciec. No to ucieka do, dodge'em, zostawia kukłę i kukła atakuje przeciwników, a przeciwnicy atakują kukłę, czyli taki taunt. I to by było jeszcze super z tą umiejętnością, która pozwala nam dodge'ować przez przeciwników i z butami, które slowują zdodge'owanych. To też jest spoko. Już, no to też naprawdę można fajnie to użyć. Alastor. Za każdym razem, kiedy używasz autoataku, dostajesz, dostaniesz jeden ładunek skupienia, który zwiększa twoje obrażenia. Czyli to jest skill, który zwiększa ataki z broni wręcz, prawda? Atak wręcz, a nie używanie skilli. Czyli za każdym razem, kiedy autoatakujemy, dostajemy jeden ładunek skupienia, który zwiększa twoje obrażenia. Za każdym razem, kiedy użyjesz skilla, dostajesz Okej. Czyli bijemy sobie wręcz i nabijamy. No, przeczytam najpierw. Za każdym razem, kiedy używasz skilla, yy, dostajesz jakby to podwójnie i tracisz wszystkie staki. Czyli na przykład walczymy z kimś wręcz i używamy sobie staków. Nabiliśmy, nie wiem, dziesięć staków, które zwiększają obrażenia. Kiedy użyjemy skilla, to podwaja ten bonus, czyli na przykład jest wtedy jakby liczone razy dwadzieścia, ale staki tracimy i musimy zbierać od nowa. I tutaj znowu widzę świetne dla bossa. Na przykład taki Alastor świetnie by mógł działać z tym e, Abyssalem, prawda? Więc no to, to jest ciekawe, to jest ciekawe. E, lecimy dalej. White Arrow. E, wszystkie pociski, które autoatakujemy, bonsują się do kolejnych przeciwników e, i zadając frost damage, czyli biała strzała. Za każdym razem, kiedy autoatakujemy, czyli strzelamy pojedynczymi atakami, moje, nasze autoataki odbijają się do innego celu. Za każdym razem zadając obrażenia od, e, od frost, e, śniegu, lodu, od lodu. To jest, to jest dość ciekawe i to znowu widzę, że jest to coś na bossy, moi drodzy. To jest odpowiednik Alastora, tylko na, na strzelanie. To jest ciekawe, bo myślałem o jakimś fajnym buildzie zasięgowym i to naprawdę działa, działałoby spoko. Egzorcysta. Flintlock pistol in one hand, Sanctified blade in the next. He has the banished curse of tattoo on his skin for every demon he's ever met. <laughs> Okej, bardzo fajne te lorowe są. Mamy pięć... E, to jest broń pod pistolet, już widzę. W jednej ręce przynajmniej musimy mieć pistolet. Mm, mamy pięć pocisków, które tam lecą w ciągu jakichś tam x sekund, czyli w jakimś czasie. I również mi nabija te, te naboje, kiedy używam aktywnego dodge'a. Za każdy aktywny bullet dostajemy projectile damage, za każdy inakt-, nieaktywny pocisk dostajemy melee. Okej, to jest ciekawe. No to jest bardzo ciekawe. Czyli mamy jakieś tam pięć pocisków, które jesteśmy w stanie sobie, nazwijmy to, przeładować. Za każ- I również przeładowujemy po- pociski, po, gdy używamy aktywnego dodge'a. Za każdy aktywny bullet, aktywny pocisk, otrzymujemy zwiększone obrażenia od pocisków. Za każdy y, inactive, nieaktywny pocisk dostajemy obrażenia od melee. Zwiększone obrażenia od melee. Czyli jeżeli strzela, to, to będzie fajne pod, właśnie tak jak tu jest pokazane, pistolet w jedną rękę, ale ostrze w drugą. I wyobraźcie sobie, przeładowujemy z tym specjalnym buffkiem, dostajemy wtedy, dostajemy wtedy project, projectile damage, ale jeżeli na przykład i strzelamy sobie do przeciwników, ale jeżeli zdodżujemy na przykład do tych przeciwników, to wtedy dostajemy jak inactive bullet i wtedy zwiększają nam się obrażenia od tym, walki tym mieczem. To by było spoko. Wyobraźcie sobie, że mamy przeciwników, do których strzelamy, osłabiamy ich, wtedy dodżujemy do nich i wtedy nam już się zmienia status na walkę wręcz. To jest bardzo fajna hybryda, a ten egzorcysta. To mi się podoba. Hmm.
Dobra. I moi drodzy, no wygląda na to, że to by było tyle. A więc ja już nie mogę się doczekać, aż odpalę grę i przetestuję. W momencie, kiedy wam to publikuję, to już jest jeden dzień, kiedy ten patch zaistniał, więc ja już pewnie sobie w niego pograłem. Niestety nie byłem w stanie wcześniej tego zmontować i wam pokazać, także dzięki wam bardzo. Do zobaczenia. Cześć!